Siema, witam Was bardzo serdecznie w ostatnim vlogu z wakacji i dzisiaj jest już dzień powrotu do Polski. Jest godzina ósma rano. Mamy już spakowane wszystkie walizki, bagaże i zaraz pójdziemy się wymeldować. I słuchajcie, najlepszy error jest taki, że chcieliśmy sobie jeszcze kupić te dobre chipsy Serrano wczoraj, ale okazało się, że w niedzielę ten market jest tutaj nieczynny, więc no trudno. Musimy poczekać do dziewiątej do otwarcia i szybko polecić kupić, a o dziewiątej trzydzieści mamy nasz autobus na lotnisko. Także to będzie musiała być szybka akcja. Tu Wam mogę pokazać, jest ładny wschód słońca dzisiaj. O, widać ładnie tutaj. Pięknie. Pewnie będzie tu kolejny ładny, ciepły dzień. No ale niestety wszystko co dobre szybko się kończy. Także ostatni rzut oka jeszcze na nasz tarasik i nasze widoczki. Leżaczek, stoliczek. Także zobaczymy, o której będziemy. Niby dziesiąta czterdzieści już mamy być na lotnisku, wylot mamy trzynasta pięć. No. Także myślę, że to chyba dobry zapas czasowy. Jeszcze będzie trzeba po, do strefy bezcłowej po coś podejść. No. I miejmy nadzieję, że lot będzie tak jak w tamtą stronę, bez problemów, szybko, punktualnie. I zobaczymy, będziemy teraz próbować zdobyć jakieś miejsce przy oknie, więc trzymajcie kciuki, żeby się udało.
Siema, jesteśmy już na lotnisku, już po odprawie i po kontroli bezpieczeństwa. Tu jest wszędzie pełno ludzi, w ogóle jest strasznie głośno, więc mam nadzieję, że mnie słychać. E, <laughs> słuchajcie, kontrola bezpieczeństwa w moim wykonaniu była super, bo zostałam wytyczona do tej specjalnej kontroli <laughs> i było śmiesznie. E, panu w ogóle z kontroli bardzo moje paznokcie się spodobały i <laughs> w ogóle było zabawnie, także ja, ja do tego na pompie podchodzę. E, mamy już numer naszej bramki, także kierujemy się właśnie pod naszą bramkę do samolotu. O dwunastej trzydzieści otwierają, jest dwunasta dziesięć. No i słuchajcie, udało się zdobyć tym razem miejsce przy oknie. Jak tu przyjechaliśmy, byłam załamana, bo była długa kolejka przed nami, ale dostaliśmy, słuchajcie, miejsca w rzędzie szesnastym, więc to są jeszcze te z tym dodatkowym miejscem na nogi. Normalnie, słuchajcie, odprawa w Poznaniu, a odprawa tu zupełnie co innego. Także naprawdę fajnie. I tutaj też, jak mówiłam wam, przy kontroli bezpieczeństwa w Poznaniu nic prawie nie trzeba było wyciągać, tu trzeba było wywalać wszystko. Wszystkie sprzęty, laptop, tablet, komórka. Wszystko musiałam wyciągać, więc pakowanie tego było masakryczne. No, w każdym razie idziemy już pod naszą bramkę i będziemy czekać na dojazd do samolotu.
Siema, wylądowaliśmy w Poznaniu. Jesteśmy teraz na odbiorze bagaży i czekamy na nasze walizki. Lot bardzo szybki, przyjemny. Ładne ujęcia mam. No już jest zimno, kurtki, wszystko trzeba było przywdziać. Ale nastroje wakacyjne są, więc nie jest źle. Dobra, czekamy. Ale tu powoli zaczyna wszystko nam wyjeżdżać. Nawet szybko w sumie.